Kiedy należy badać sobie poziom cukru we krwi, a cholesterolu i kwasu moczowego? Dziś pokażę, jak poprawnie to robić przy pomocy urządzenia pempa 3 w 1 BeneCheck. Nie każdy pacjent wykonuje tego typu badania w gabinecie lekarskim. Są osoby, które muszą to robić nawet codziennie w domu. Kontrola poziomu cukru we krwi, cholesterolu i kwasu moczowego jest kluczowa dla wielu osób. Kto powinien o to zadbać i zastosować się do zaleceń? Osoby z cukrzycą, z ryzykiem cukrzycy, czyli osoby z nadwagą, otyłością, małą aktywnością fizyczną, kobiety w ciąży, szczególnie te z ryzykiem cukrzycy ciążowej. A kiedy powinniśmy badać poziom cholesterolu? Przy chorobach układu krążenia, przy chorobach serca, po 40 roku życia, przy cukrzycy. Za to kontrola kwasu moczowego jest konieczna u osób z dną moczową, z nadciśnieniem lub chorobami nerek z niezdrowymi nawykami żywieniowymi, u osób otyłych lub z zespołem metabolicznym. Produkt, który dzisiaj przedstawię, dzięki któremu masz możliwość wykonania tych trzech badań, to właśnie pempa 3 w 1 BeneCheck. To nowoczesne urządzenie zaprojektowane z myślą o kompleksowym monitorowaniu zdrowia w domowym zaciszu. Dzięki swojej wszechstronności umożliwia jednocześnie kontrolowanie poziomu glukozy, cholesterolu oraz kwasu moczowego we krwi. Co zawiera zestaw? Urządzenie pempa 3 w 1 BeneCheck, paski testowe do glukozy, cholesterolu i kwasu moczowego, po kilka sztuk, nakłuwacz, lancety, baterie, etui ochronne, instrukcja obsługi w języku polskim. Zaczynamy! Jak działa urządzenie pempa 3 w 1 BeneCheck? Przed użyciem pamiętaj o usunięciu plastikowej wkładki spod baterii. Początkowo urządzenie poprosi Cię o ustawienie godziny i daty. To istotne podczas zarządzania danymi na temat swojego zdrowia. Przycisk M służy do przejścia o jedną stronę, przycisk Set służy do przejścia do kolejnego ustawienia. Przed wykonaniem pomiaru umyj i zdezynfekuj dłonie i upewnij się, że są suche. System powinien zostać załadowany przed pierwszym użyciem oraz za każdym razem, kiedy korzystamy z nowego opakowania pasków. Kiedy masz pewność, że urządzenie jest wyłączone, włóż pasek kodujący do urządzenia. Upewnij się, że kod na wyświetlaczu na pasku kodującym jest taki sam. Kiedy wszystko się zgadza, wyjmij pasek kodujący i włóż pasek pomiarowy, aby zapobiec zawilgotnieniu pasków pomiarowych. Zamykaj wieczko opakowania natychmiast po wyjęciu paska. Włóż lancet i mocno dociśnij. Wykręć końcówkę zabezpieczającą lancet. Nałóż końcówkę przez zakręcenie. Ustaw regulację głębokości wkłucia. Pociągnij za spust nakłuwacza, gdy jesteś gotowy do badania. Przyłóż nakłuwacz do palca i naciśnij przycisk wyrzucania lancet. Zaleca się pobranie drugiej kropli krwi do badania, dlatego pierwszą wytrzyj jałową gazą, następnie uciskaj, aby pojawiła się druga kropla krwi. Następnie przyłóż miejsce pobrania do wlotu próbki na pasku. Próbka krwi będzie automatycznie zasysana, na wyświetlaczu pojawi się odliczanie, urządzenie wyświetli wynik pomiaru. Urządzenie pomiarowe wyłączy się automatycznie. Nie dotykaj igły. Umieść ją na wcześniej ściągniętej końcówce zabezpieczającej. Lancet wyrzuć zgodnie z obowiązującymi przepisami prawa do pojemnika na odpady medyczne. Banalnie proste, prawda? Uwaga!
O czym warto pamiętać? Aby wykonać pomiar standardowo przed posiłkiem. Zalety. Urządzenie to doskonały wybór dla osób, które chcą mieć kontrolę nad swoim zdrowiem, zwłaszcza w przypadku konieczności regularnego monitorowania różnych parametrów. Dzięki swojej wszechstronności, niezawodności i łatwości obsługi staje się nieocenionym narzędziem w codziennej profilaktyce zdrowotnej. Zapewnij sobie spokój ducha i kompleksową kontrolę nad zdrowiem z pempa 3 w 1 BeneCheck. Największe zalety tego urządzenia? Pomiar trzech parametrów w jednym urządzeniu. Szybkie i precyzyjne wyniki. Duży i czytelny wyświetlacz LCD, który ułatwi odczyt wyników, a jego niewielki rozmiar sprawi, że urządzenie jest łatwe do przenoszenia i idealne w podróży. Dużą zaletą jest też pamięć wyników. Kupując pempa 3 w 1 BeneCheck, inwestujesz w swoje zdrowie i komfort codziennego monitorowania najważniejszych parametrów organizmu. To niezawodne wsparcie w prowadzeniu zdrowego stylu życia i szybkiej reakcji na nieprawidłowe wyniki. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał.
Yes!
Zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie i widzimy się w następnych filmach. Pa, pa!